Oh, jingle bells, jingle bells.
Hej, dzień dobry, witam Was w kolejnym vlogmasie, już piątym. Zaczynamy dzień, zaraz moja mama już e, przyjedzie tutaj do Wrocławia, dlatego że... Zaraz Wam to pokażę. E, spokojnie, wszystko w swoim czasie. Chciałam tak na szybko jeszcze otworzyć e, kalendarze, bo nie wiem, czy później e, będę miała kiedy, więc szukam piąteczki. O, malutka znowu dzisiaj, zobaczmy. E, no, ale właśnie dzisiaj też przyjeżdżają misiaki, tylko misiaki będą gdzieś koło piętnastej, no nie, może nie piętnastej, koło szesnastej, e, więc też już, o, chyba mamy cień, więc też już się nie mogę doczekać, aż w końcu zobaczę te małe świnki. Uuu, ale ładny, nazywa się dekoracyjny. Bardzo ładny kolor i to jest w tym dużym e, kalendarzu, zobaczcie. Taki, czekajcie, zrobię swatcha. No on jest y, bardziej z tej takiej chłodnej strony, chociaż no tak on wygląda. No do, dosyć chłodno się odbija, ale myślę, że do takich typowych glamour makijaży będzie fajnie wyglądał. Jak widzicie, znowu dzisiaj się nie pomalowałam, a to dlatego, że moja mama przyjechała między innymi kupić sobie buty, więc będę chodzić cały czas w maseczce. I ja po prostu, skoro nie muszę, to nie nakładam e, podkładu na twarz, e, kiedy wiem, że długo będę w tej maseczce chodzić. E, więc też nie malowałam oczu, zrobiłam tylko rzęsy i em, brwi. A y, ogarnęłam, co zrobić, żeby mi te brwi, rzęsy nie em, spadały, po prostu nie, nie spływały po całej mojej y, twarzy. To przez to, że teraz już nosimy szaliki, to po prostu miałam szalik założony dotąd i nic takiego się nie działo, a kiedy wchodziłam po prostu e, gdzieś do środka, to wtedy zakładałam maskę. Działa. O, właśnie chyba już moja mama e, jest. Ej, ale ten też kolor, one są do siebie dzisiaj dosyć podobne. No, może nie w stu procentach, ale troszeczkę tak, bo ten jest taki bardziej różowy. No, on też fajnie wygląda, no, taki bardziej delikatny. Nie wiem, ile dzisiaj mi się uda ponagrywać, ale jeszcze jedna ekscytująca rzecz się dzieje, bo podjedziemy dzisiaj do Domaru. Mam nadzieję, że zamówić już e, zasłony w końcu, bo ogólnie już wcześniej była pani z Domaru, e, z, nie pamiętam jak się nazywa ten sklep tam, ale ona była już u nas i wymierzyła nam wszystkie rzeczy, no i mieliśmy właśnie wtedy już zamawiać te zasłony, ale że później zamówiłam znowu kanapę w innym kolorze i nie byłam pewna, co to jest za kolor, to pomyślałam, że zrobię to jak ta kanapa przyjdzie. Kanapa przyszła, przez pierwsze dwa czy trzy tygodnie nie miałam kiedy podjechać, a kiedy już chciałam podjechać, to wszystko zamknęli, więc dzisiaj e, pomyślałam, że może uda nam się jeszcze właśnie tam podjechać i wybrać e, jakieś zasłony i tak cały czas mm, zastanawiam się nad tym, co tak naprawdę bym chciała, jakie zasłony. Bardzo podoba mi się taki efekt, y, gdzie macie, bo ogólnie ja chcę mieć zasłony od samej góry, od samego sufitu do samej ziemi e, i chciałabym mieć właśnie takie białe, na wpół transparentne.
Bardziej jednak te kryjące, ale żeby tam delikatnie coś tam się działo, żeby po prostu to był taki lżejszy efekt. Ale nie wiem, czy nie zrobię na przykład tak, że właśnie takie zasłony będę miała wiosną i latem, a jesienią i zimą e, kupimy, no, że teraz takie zasłony już jednak w pełni kryjące, żeby uzyskać taki efekt bardzo przytulnego pomieszczenia. Zastanawiam się też, czy nie pójść na przykład w taki kolor, jaki mam ten sweter. Więc zobaczymy. Sweter jak coś jest z Mango, z tej nowej kolekcji, więc jak Wam się podoba, to informuję. No, więc coś takiego bym chciała, no i chcemy jeszcze też kupić listwy przysufitowe, dlatego że tam w ogóle na samej górze mam kontakt i zrobiliśmy go po to, żeby puścić tam ledy, ale w ogóle o dziwo jest teraz nowość, jeżeli chodzi o te wszystkie karnisze, że karnisze już są z ledami, więc to też chcemy zobaczyć i jak nie, to wtedy po prostu osobno kupię listwę, osobno karnisz i osobno ledy, no ale to wszystko zobaczymy, ale cieszę się, że w końcu dzisiaj to ogarnę, chociaż nie wiem, czy kupię, czy po prostu wezmę próbki i sprawdzić, jak to będzie tutaj wyglądało w mieszkaniu, no ale to ogarniemy, więc rozłączam się i do potem.
Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one horse open.
To tak jakby już oficjalnie mogę Wam powiedzieć, że witam Was w moim aucie. Nie prowadzę, jak widać Alan też nie, ale to dlatego, że po prostu odkupuję auto od mojej mamy. Jest jeszcze za kółkiem, więc ostatnia jazda. E, Dlatego, że moja mama kupuje, e, w sumie właśnie w poniedziałek już odbiera swoje nowe auto e, i tak zastanawialiśmy się właśnie cały czas, co mi tu poleciało? Nie wiem. Zastanawialiśmy się właśnie cały czas, e, jakie chcemy tam, jakie chcemy kupić auto. No i w sumie w końcu olśniło mi, mnie, że przecież mama sprzedaje swoje, no to jakby Alan nie jest w stu procentach zadowolony przez to, że to jest Suzuki S X cztery, więc to nie jest najbardziej męskie auto świata.
Ale jest do przeżycia.
Ale jest do przeżycia, plus najważniejsze, no Alan nigdy nie jeździł, więc też głupotą byłoby kupowanie nie wiadomo jak drogiego w tym momencie auta. I chcemy mieć to, żeby Alan się nauczył, żeby...
Kolejne będzie męskie.
Tak, kolejny, kolejny ty wybierasz?
O, raczej.
Zobaczymy. E, Nie, ale akurat, nie, ale akurat jeżeli chodzi o auta, to takie, które faktycznie realnie możemy mieć, to raczej się zgadzamy z opinią na temat tego, jakie chcemy mieć, więc tu jest yy, ok. No ale właśnie chcieliśmy jakieś takie niezbyt drogie, żeby po prostu oswoić się i też żeby nie czuć po prostu takiej presji, że jeździmy nowym autem, plus też ubezpieczenie już takich realnych rzeczy po prostu będzie dużo tańsze, więc czy jesteś teraz w końcu podekscytowany, czy dalej nie?
Przerażony.
I też właśnie dlatego Alan tak się zachowywał wcześniej, no bo to, no zawsze kurczę, jeżeli nigdy się nie jeździło autem tak cały czas i później macie auto, no to zawsze to jest w jakiś tam sposób stresujące. Proszę bardzo, prezentuję moje nowe, pierwsze w życiu autko.
O, i tak wygląda z przodu. Podjechaliśmy pod Leroy Merlin, to mogę wam pokazać. Nie muszę szukać auta, mam już gotowe, wiem, kto nim jeździł, wiem, jak go traktował, więc... Zobaczcie, czekając na miśki, moja mama pomogła nam e, przewiesić jeszcze, zrobić kilka dziur. E, no i właśnie mam już w końcu te dwie ramki nad konsolą. Zaraz wam pokażę, jakie zdjęcia tutaj wsadzę. E, no ale właśnie tutaj będzie stała też ta choinka, tylko muszę znaleźć w końcu te lampki, które chcę zawiesić tutaj. E, więc to jest pierwsza rzecz, którą właśnie pomogła nam przywiercić. A to jest druga, czyli tutaj ta półka, e, bo tak jak właśnie wam mówiłam, chcę mieć tutaj taką mini dżunglę, coś takiego. I właśnie chciałam mieć tutaj półkę na takie mniejsze jeszcze rośliny, żeby po prostu mieć więcej miejsca. E, a tutaj na ziemi będą stały alokazje. To znaczy nie wiem, czy jeszcze na ziemi, na ziemi, tak jak teraz. Wolałabym, myślę właśnie, czy nie zrobić tutaj jeszcze takiej półki, czy tam jakieś ławeczki, żeby to fajnie wyglądało. No ale właśnie mam też tą półkę, ona miała być w sypialni nad łóżkiem, ale jednak nie podobało mi się, jak to wygląda, więc żeby nie marnować jej, to znalazłam jej tutaj nowe miejsce i tu właśnie będą też sobie stały jeszcze inne rośliny. Na razie tylko wrzuciłam tutaj tą monsterę. No więc co? Zrobimy teraz te ramki, pokażę wam, jakie zdjęcia chcę tutaj wsadzić. I to są tutaj te dwa zdjęcia, bo to są zdjęcia, które wydrukowała mi już ponad rok temu Julia. Jeszcze raz bardzo pozdrawiam i jeszcze raz bardzo za te zdjęcia dziękuję. No i właśnie są idealnie teraz takie zimowe, świąteczne, więc będą mi pasować. I tutaj najlepsza mina pluszka ever. Misiu, w ogóle zobaczcie, jaka jest jakość tych zdjęć, więc wrzucę te dwa. Kto tu przyjechał do domu? Któż to wrócił? Czy to jest piękny miś? Tak, misiu, czy to ty? A kto tu jest? Czy to jest piękny plushi i piękny miś? Czy to wy? Tak. Wróciliście do domu? Kto się cieszy, że wrócił do domu? Piona? No, pięknie cieszysz się, tak? Powiesimy zdjęcia, misiu? Tak? Tak? To daj głos. Tak. Tak.
One horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. Over the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtails ring.
No dobra, teraz się trochę odbija. Widzę, że jeszcze muszę wyczyścić też te szybki, bo już się trochę ubrudziły. No ale tak to wygląda Z daleka bardzo mi się te zdjęcia podobają. No zobaczcie, no. To jest w ogóle moje ulubione zdjęcie i tak już rozmawialiśmy z Alanem, że musimy chyba je też w tym roku powtórzyć, bo to w sumie jest zdjęcie sprzed dwóch lat. No a to jest Paryż. No i też w sumie dwa lata temu.
Ekipa przesadzająca roślinki. Przyszłość przesadzasz? Co przesadzasz?
Philodendrona minima.
Szybko poszło.
No, taki malutki.
Bo minima, jak minimum.
O. Tak, Alanku.
Mi się bawicie mój żart?
Cześć, witam Was w Mikołajki. Otwieramy kalendarz, słuchajcie, jest godzina piętnasta. Ja dopiero teraz się odzywam, ale nie czułam się najlepiej wcześniej i po prostu bardzo cieszy mnie to, że Wy się cieszycie, że u mnie jest na vlogach taka energia, więc nie chcę nagrywać, kiedy po prostu czuję się gorzej. No bo to na świecie jest już naprawdę tyle negatywnych emocji, że, na, że nie potrzebujecie kolejnych wchodząc na YouTube'a, więc poczekałam, aż czuję się teraz trochę lepiej, więc pootwieramy sobie kalendarze. Nie wiem, co się dzieje z moją kamerą, ale wyłącza mi się nagrywanie po minucie. Mam nadzieję, że teraz już tak nie będzie. Więc wyjmuję sobie szósteczkę i tutaj mamy cień, który nazywa się kasztan, więc pewnie będzie jakiś fajny brązik. Zobaczmy. O tak. Oj, lubię takie. Bardzo ładny kolor. Wrzucam zaraz sobie do tej paletki. Jestem ciekawa, jak w ogóle będzie wyglądała w całości ta paleta, jak już wszystko otworzę. No i biorę sobie jeszcze ten duży kalendarz. Gdzie jest szóstka? Ojejku, jaka ogromna jest dzisiaj szóstka, to jest największa. Zobaczcie, i co jest w środku? A nie, a chyba wiem, to jest paletka? Tak. Uuu, taka brokatowa. To jest teraz paletka pewnie na te cienie, które będą w tym kalendarzu. Spoko, bo da, na razie dawałam e, tamte do tamtej czerwonej palety, a tak to będę miała już dwie. To jest podobna struktura jak tamta czerwona. Okej. Super. Kupiłam wczoraj w Leroy Merlin, tak jak właśnie mi pisaliście, tą girlandę i chcę dzisiaj jeszcze to poprawić w sypialni, czyli zapleść tą girlandę razem z tymi żarówkami, żeby to wyglądało fajniej. I ona ma chyba metr dwadzieścia. Dobra, nie jest napisane, ile ona ma, ale ile ona ma? No tak z metr, no wydaje mi się, że ma jakoś metr dwadzieścia i, albo metr pięćdziesiąt i kosztowała czterdzieści cztery złote, więc też nie tak źle. Ty mały, a ty wiesz, że ja czekałam na ciebie z ubraniem choinki?
Bo przecież to jest nasza tradycja, pamiętasz? Że ty sobie siedzisz obok, tak? I ja ubieram choinkę, a ty podziwiasz. Pamiętasz? Misiusław! A, jesteś, hejka. Na ciebie też czekałam, wiesz? Tak. Cieszę się, że czekałam na ciebie z ubraniem choinki. Dobra, yy, mówiłam, że to ma metr dwadzieścia, to ma z dwa metry, a nie metr dwadzieścia. Ale okej. Zdjęłam już też te lampki. No i teraz właśnie zastanawiam się, czy chcemy to zrobić tak, że to będzie tylko na tym łóżku, czy dalej idziemy jeszcze na konsolę.
Moja droga, to jest tak długie, że musimy iść na komodę.
Można to obciąć.
Jedźmy.
No dobra, to zobaczymy. To po prostu zacznę gdzieś stąd i sobie to... O, tak zrobię. Okej, i tak to wygląda. I w sumie widzicie, co się dzieje, pluszeczku. Myślałam, że to będzie takie długie, a tak to wyszło idealnie właśnie na łóżko. I teraz Alan czyni honory, a przynajmniej próbuje, widzę. I zapalamy tą świeczkę, którą Wam pokazywałam w prezentowniku, czyli co można kupić jako prezent w Hebe. No, kiedyś nam to wyjdzie. Macie więcej piesków? Pluszuś, jak Ci się podoba świąteczna sypialnia? Plushi. Podoba Ci się? Hmm? Okej, udało nam się zapalić, więc teraz czekamy na zapach świąt. A Wy na co czekacie? No. Nie muszę chyba mówić, że to mi się dużo bardziej podoba i jestem zadowolona z tego, jak to wygląda. Teraz jeszcze czekam, aż zacznie pachnieć i będzie już idealnie świątecznie w sypialni. Przepraszam za te zakłócenia. Czy wy się kiedyś ogarniecie? Czy tak chyba nie? Co ty robisz?
Podświetlam złoczyńcę. To on. To ten. Proszę go aresztować.
Dobra, dzisiaj jemy roślinne burgery. Smak mięsa bez mięsa. Zobaczymy. Tak wyglądają przed zrobieniem i robimy po prostu klasyczne burgery z papryką. O, awokado też może być. Awokado, cebula, ketchup, jogurt i pomidor. I jeszcze trochę roszponki. I gotowe, zobaczcie, szybko, sprawnie i wszystko już jest gotowe, czyli mamy roszponkę, mięso, pomidor, cebula, awokado i jeszcze jest sos właśnie z keczupu. Zrobię fotę i można jeść. Dobra, przyszłam skończyć vloga, to chyba będzie moja y, miejscówka vlogmasowa. Ale burgery bardzo dobre.
Dalej nie powiedziałabym, że jest to smak mięsa bez mięsa. Czuć było, że to nie jest mięso, ale właśnie w takiej całej bułce już z tymi wszystkimi dodatkami to naprawdę bardzo dobrze smakowało i nie czułam e, jakiejś takiej wielkiej różnicy, jak kiedy miałam mięso. Konsystencja e, też nie była taka typowo mięsna, ale porównał ją do pasztetu. Paszteta, nie wiem jak to się odmienia, ale do czegoś takiego, bo to tak mocno rozpływało się w ustach. Ogólnie spoko. Ile można gadać o kotlecie? Dobra, e, losujemy kalendarz, więc wsadzam moją rączkę. Dobra, tu widzę, że mamy kosmetyczkę i będzie tak od razu łatwiej, nie będę musiała szukać nagród w telefonie. I co tutaj mamy? Zestaw świąteczny pomadek z Fenty, ten, który teraz w tym roku był. Uuu, mój ulubiony puder z Hean Baking. Oczywiście nowy, nieużywany, nie mój. I maskara z Bourjois Twist Up The Volume. I do tego dostaniecie właśnie to wszystko w tej kosmetyczce, więc jeżeli chcecie to dostać ode mnie, to oczywiście subskrybujecie mój kanał, piszecie jakikolwiek komentarz i dodajecie hashtag siedem siedem. Dodajecie hashtag siedem. I tyle. I teraz jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Wydaje mi się, że ten film pojawi się we wtorek, a nie w poniedziałek, dlatego że w poniedziałek pojawia się film, który został stworzony razem z Wellą i wtedy już we wtorek pojawi się właśnie ten film, a w środę pojawi się film z poniedziałku na dziewięćdziesiąt dziewięć procent i tak dojdę do tego, żeby były te vlogi z dnia na dzień, albo po prostu mniej nagram tak, żeby złożyć znowu z dwóch dni, tak jak dzisiaj, żeby nie było aż takiej dużej różnicy, więc mam nadzieję, że jakoś bardzo Wam to nie przeszkadza i to chyba też będzie wszystko, jeżeli chodzi o tego vloga, więc bardzo dziękuję Wam za oglądanie, no i widzimy się oczywiście jutro. Do zobaczenia! Pa!